Teraz powiem Ci o jednej bardzo ważnej rzeczy, która jest mega ważna, jeżeli chcesz mieć prawdziwe sukcesy z kobietami. Jeżeli nie jesteś otwarty na rzeczy prawdziwe, skuteczne, a Twoje życie składa się ze złudzeń, to możesz po prostu przewinąć dalej to wideo. Bo to, co tu mówię, jest tylko prawdziwe. Tylko to. Jeżeli chcesz do czegokolwiek dojść w tym temacie, mieć jakiekolwiek efekty, to teraz opowiem Ci coś, co uważam, że każdy facet, który chce mieć efekty z kobietami, powinien sobie to wytatuować na czole, żeby codziennie oglądać w swoim odbiciu w lustrze. Możesz to sobie napisać też gdzieś na dłoniach, zrobić to tapetę na telefon, ale teraz skup się uważnie, słuchaj. Brzmi to zdanie, które zmieni całkowicie wszystkie twoje relacje z kobietami. To brzmi tak. Lęk ci laski nie zrobi. Byś nie wiadomo jak się bał, nie wiadomo jak wymyślał, jakie wymówki, to ci nie zrobi laski. To nie sprawi, że ona sama do ciebie podejdzie, to nie sprawi, że ona sama do ciebie zagada. To nie sprawi, że ty podejdziesz do niej. Nic się nie wydarzy. Na ile jesteś gotowy, aby wziąć odpowiedzialność za twoje relacje z kobietami? Czy rzeczywiście jesteś gotów na to, aby to zrobić, czy wolisz przeżyć swoje najlepsze lata, stracić czas, który już nigdy nie wróci? Nigdy. Zastanawianie się, co by było gdyby, a co mogłem zrobić. Jedną z rzeczy, której żałuję, to są właśnie te wszystkie sytuacje, których nie wykorzystałem. Rozumiesz, których ja nie wykorzystałem. Facet, który od piętnastu lat, w sumie dwa tysiące ósmego roku, nie wiem kiedy będziesz oglądał to wideo, pomaga mężczyznom w tym, żeby mieć sukcesy z kobietami. Ja dalej uważam, że są sytuacje, które odpuściłem, są sytuacje, które spieprzyłem, bo dałem sobie, nie wiem co myślałem. Wiesz, możesz mieć dwadzieścia lat, możesz mieć dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, trzydzieści, możesz mieć, zawsze masz czas. Możesz myśleć, że to prawdziwa miłość cię sama znajdzie. Sama to ci może ręka znaleźć, a nie miłość. Mężczyzna potrzebuje akcji, mężczyzna potrzebuje działać. Nie ma innej drogi. Bo jeżeli odmawiasz sobie tego, czego chcesz, to czy robisz to dlatego, bo tak naprawdę już masz tyle efektów, tyle kobiet, tak tyle relacji, że to ci w zupełności wystarczy? Tak szczerze. Czy może robisz to dlatego, bo to jest tylko jakaś taka inteligentna wymówka? Tu nie chodzi też o to, abyś zaczepiał wszystko, co ma puls i ma dziurę w, kro- w kroku. Chodzi o coś innego. Chodzi o to, żebyś ty był w stanie brać akcję, brać życie w swoje ręce.
Widzisz kobietę, która cię interesuje, podchodzisz do niej, zagadujesz. To jest mega ważne, bo buduje to w tobie postawę nie unikania, nie cofania się, działania, co w ostatecznym rozrachunku jest mega, mega atrakcyjne dla kobiet. Nie jesteśmy maszynami. Każdy, kto ma jakiekolwiek pojęcie o tym temacie, wie, że nie ma czegoś takiego jak stuprocentowa skuteczność. I nie wszyscy do siebie pasują. Ale tak szczerze, zadaj sobie w głębi duszy pytanie. Jakby to było, gdybyś miał obok siebie kogoś, kto pchnie cię ten, właśnie ten jeden szczególny raz, który napędzi całą spiralę zdarzeń i być może poznasz jedną z najlepszych kobiet w swoim życiu. Jakby to wyglądało, gdybyś był uzbrojony wiedzą, wiedzą od konkretnego faceta, z konkretnymi efektami, z konkretną wiedzą, wiedzę prostą, wiedzę powtarzalną, wiedzę sprawdzoną na setkach ludzi jednocześnie w terenie. Wiedzę od kogoś, kto spędził z klientami takimi jak ty kilka tysięcy godzin w terenie i wie, co czujesz, wie po samym spojrzeniu na ciebie, co kołacze się w twojej głowie, wie, jakie masz wątpliwości, wie, jakie masz problemy, wie, jakie dać ci rozwiązania i wie, jak cię zmotywować. Po więcej zapraszam na stronę. Tutaj jest. Ale do rzeczy, wracamy. Na to hasło lęk ci laski nie, nie zrobi. Wpadłem na nie, przyszło mi do głowy jedenaście lat temu i dalej uważam, że jest mega aktualne. Jeżeli widzisz dziewczynę, która ci się podoba, to pomyśl sobie, lęk mi laski nie zrobi. Oczywiście wiadomo, ja szanuję kobiety, uwielbiam kobiety, no dla nich tutaj to robię, tak, tworzę dla nich mężczyzn, którzy są atrakcyjni i robię z nich takich mężczyzn, którzy się kobietom podobają, dlatego to tak działa. Tak naprawdę pomagam mężczyznom odkryć najlepszych siebie. I wiem, że może jej forma jest dosyć taka prosta i dosadna, ale to ma trafić do ciebie. To ma trafić do ciebie. Bo to ty później wracasz do domu i myślisz sobie, mogłem coś zrobić. To ty odpuściłeś. To ty nie wykorzystałeś wszystkich szans, a czas leci. To leci tak, rok za rokiem, pach, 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 pach. I to minie. I później co? Co będziesz wspominał na łożu śmierci? Hmm?
I moim zadaniem jest pomóc ci w tym, abyś stwierdził, jak będziesz umierał, że jak spojrzysz w tył na swoje relacje, nie będziesz chyba się zastanawiał, o Boże, mogłem kupić wtedy iPhone'a trzynaście zamiast dwanaście. Nie będziesz raczej o tym myślał. Moim zadaniem jest to, żebyś na łożu śmierci, dzięki temu, że wykorzystasz wiedzę z moich kursów, pomyślał sobie, było mega. A teraz takie małe ćwiczenie. Weź sobie kartkę papieru i wypisz sobie na niej. Ja wezmę taką małą przykładową, żeby ci pokazać do kamery. Tutaj. Wypisz na niej tak. Dzieli się na pół. Coś takiego. Na pół. I zapisujesz sobie plus i minus. Pod plusem. Co powoduje, że masz więcej kontaktów z kobietami, więcej efektów. A tu, co powoduje, że tych efektów nie masz. Po czym bierzesz tą kartkę, składa się na pół, oczywiście może być większa, składa się na pół, masz ją na pół, rwiesz, zostawiasz sobie tylko plusa i to tylko stosujesz, a pozostałe gnieciesz. Ale skąd ja mam wiedzieć, co jest dobre, a co nie? Słuchaj, jesteś inteligentnym gościem, więc prawdopodobnie jesteś w stanie na logikę wymyślić chociaż trzy rzeczy, które ci pomagają w kontaktach z kobietami. Zastosuj się do tego. Zrób to proste ćwiczenie. Widzisz, bo to nawet nie chodzi o to tyle, czy ty mm, będziesz miał te stuprocentowe efekty. Czy tobie na pewno wyjdzie. Chodzi o to, żebyś ty zrobił sobie nawyk wykrywania, bo działanie już w tej sytuacji jest sukcesem. Te działania pchną cię. Dowie, dowie, zobacz, ile na co dzień myślisz o kobietach, które ile czasu spędzasz żałując tego, że do niej nie zagadałeś, ile czasu spędzasz, zastanawiając się, co by było gdyby. I nie mówię tu o tym, że ty musisz biegać za laskami. Nic nie mówisz. Możesz w kącie i to jest twoje życie. Ale jeżeli ty mijasz codziennie kobiety, a potem masz jakieś, rozumiem, teraz mamy czasy takie, jakie mamy. Hmm. Choć w sumie każdy kreuje swoimi myślami swoją rzeczywistość. Jeżeli ty masz takie doświadczenie, że do końca ci idzie, masz negatywne doświadczenie, a potem albo wmawiasz sobie, że to ci jest niepotrzebne, że najpierw praca, najpierw kariera, najpierw studia, najpierw to, najpierw tamto. Ale nie masz czasu, żeby zagadać do dziewczyny, bo zawsze jest coś ważniejszego. Ale potem masz czas i wiesz, i w domu. No to Jeżeli, to po co się oszukujesz? A tak po prawdzie, ogranicz masturbację, najlepiej do zera. Przestań walić konia i zobaczysz wtedy, jak ci nagle zachce podchodzić do kobiet. Wow! Bo nawet jeżeli dostaniesz zlewy, to będziesz miał szacunek do samego siebie. I gwarantuję ci, że nawet jak dostaniesz dwadzieścia zlewek, a dwudziesta pierwsza kobieta zostanie twoją dziewczyną i będzie uprawiać namiętne, to nie będziesz myślał o tamtych dwudziestu. Nie podejdziesz do tej dziewczyny. Wiesz, co ja musiałem przejść, żebyś ty w końcu była moją dziewczyną. Dwadzieścia kobiet mnie przed tobą zlało. No raczej tak nie zrobisz. Mało prawdopodobne. Ja się pytam was, moich klientów, ile zrobiłeś podejść w ciągu ostatniego pół roku? Nie martw się, ty też zrobiłeś mało. To rzadko kiedy słyszę odpowiedź, która daje dwucyfrową liczbę. Rzadko. Więc nie obwiniaj się, że czegoś nie umiesz, jeżeli czegoś nie ćwiczysz. Zobacz. Jeżeli ja na przykład nie ćwiczę gry na fortepianie, nie gram na fortepianie, to ja się nie czuję w ogóle źle z tym, że ja nie umiem grać na fortepianie. Nie mam na tym punkcie żadnego kompleksu. Więc ty tak samo, jeżeli nie masz umiejętności, bo nie masz doświadczenia, to nie obwiniaj się. Potrzebujesz kogoś, kto ci da pomoc, potrzebujesz, kto da ci wsparcie, potrzebujesz, kto będzie twoim mentorem. Jestem, zapraszam. Link do strony jest poniżej. Nie ma najmniejszego problemu. Wszystko da się wypracować, żeby to do piętnastu lat i każdy, kto mnie słucha, ma efekty. Każdy. Nauczy nawet krzesło, jeżeli krzesło robi to, co mu powiem. I nieważne, jak krzesło wygląda. Jeżeli krzesło robi to, co mu powiem, będzie to krzesło miało takie efekty, o jakich możesz sobie tylko wymarzyć. <laughs> Dokładnie tak. Ale trzeba słuchać, bo ja ci mówię to, co ci daje efekty. Nawet jeżeli ty się na początku będziesz buntował, to ja to rozumiem. Bo mężczyzna chce czuć, że ma rację. Mężczyzna chce myśleć racjonalnie, ale ja cię nauczę tego, co działa, a nie to, co ma według ciebie sens. Bo jeżeli nie bzykasz, to jaki tu jest sens? Moim celem nie jest to, że sprawić, abyś ty się czuł źle. Moim celem jest sprowokować cię do myślenia, abyś w końcu zawalczył o samego siebie. A ja cię poprowadzę na tej drodze. Magia dzieje się, kiedy zrobisz coś setki razy. Wystarczy już na dziesiątkę, już jest taka mikromagia. Ale kiedy zrobisz coś całym sercem, jednocześnie z otwartością i zrozumieniem tego, że się uczysz i to jest początek drogi i nie ma w tym nic absolutnie złego.
Nie poddawaj się. Często jesteś o tyle, o tyle, zrozum to, że kilka godzin pod okiem i kilka godzin intensywnej pracy pod nadzorem profesjonalnego trenera, daleko nie musisz szukać, patrz na niego, da ci dużo więcej niż twoje szukanie po omacku. Oczywiście możesz to zrobić samemu. Masz kursy. Wszystko jest na stronie, nie ma problemu, wszystko jest. Czy są to podstawy, czy jest to tysiąc kobiet system, czy jest to od bardzo zaawansowanych tematów, tam jest wszystko. Tylko trzeba się zastosować, po prostu nie kombinować i stosować. A teraz bardzo ważna rzecz, którą dzielę się przeważnie z moimi klientami. Jest to najtańszy sposób i zawsze skuteczny na, na to, żeby zwiększyć swoje efekty z kobietami. A teraz słuchaj, bo to będzie mocne. Będzie to tak proste, że po prostu wywali cię z kapci. Znaczy się tak skuteczne, kiedy to zastosujesz. To taka nagroda dla tych, którzy słuchają do tej pory. Zostaw link w komentarzu. Czy zostaw komentarz, o nie link w komentarzu, sorry, widzisz. Kiedy dotarłeś do tego momentu. Kobiety lubią mężczyzn pewnych siebie. Mężczyzn, którzy nie mają nic do stracenia. Mężczyzn, którzy swoją postawą pokazują, że nie boją się odrzucenia. A jak dojść najszybciej do momentu, w którym nie boisz się odrzucenia? Zrobić w jak najkrótszym czasie jak największą liczbę podejść. W ten sposób ty się patrzysz, uczysz się. Oczywiście to jest metoda dla początkujących, później już to będzie ci łatwiej działać. Patrzysz od razu, widzisz, okej, nie zginąłem i masz już wywalone. I każde kolejne podejście podchodzisz na większym luzie, przez co dla niej jesteś bardziej atrakcyjny i bardziej pewny siebie. I to możesz zrobić, nie potrzebujesz do kasy, no bo samochodu, jakiegoś mieszkania, no bo z samochodem na plecach do niej nie podchodzisz. Oczywiście nie mam tu nic przeciwko sukcesowi materialnemu, pokazywaniu temu, broń Boże, nie, nie. Tylko ci mówię, że to jest pierwsza podstawowa rzecz, którą możesz zrobić. Jak najszybciej, zrobić w jak najkrótszym czasie, jak największą ilość podejść, żeby te wszystkie emocje negatywne z ciebie zeszły. Po prostu. Aha, podejście jest wtedy, kiedy ty ją poznajesz celem pójścia z nią do łóżka. A nie, że ty pytasz o drogę, ulicę, imprezy, kino, toaletę. Nie, nie, nie. I wtedy, gdy już masz te podejścia zrobione, to jest ci dużo, dużo, dużo łatwiej. A techniczne detale zapraszam na stronę. Tam są kursy, konsultacje, wszystko jest.
Jeśli chcesz mieć sukcesy, to musisz przedłożyć swój tymczasowy dyskomfort na rzecz tego, co możesz zyskać. Nikt jeszcze nie umarł przez to, że bał się podejść do dziewczyny. Nikt jeszcze nie żałował podejścia, którego zrobił, ale na pewno wielu zażałowało podejść, których nie wykonali. Jedyny sposób, by te puściły te wszystkie emocje, to odpalić sobie hasło lęk ci laski nie zrobi i zacząć mówić, co? Na początek cokolwiek. A co dokładnie, bo więc wszystko jest w moich kursach. Więc tutaj to nie jest czas na szkolenie, ale na to, żebyś zaczął działać. Chcesz szkolenie? Link w opisie. Rozumiesz, nie jestem w stanie streścić całej wiedzy z tej dziedziny w filmiku na YouTube. Rozumiesz, to tak nie działa. Dlatego jeżeli chcesz mieć te efekty, to nie możesz sobie pozwolić na to, żebyś nawet ty sam siebie zasabotował. Nie obwiniaj się, jeżeli to nie wszystko wyjdzie od początku od razu tak, jakbyś chciał. To normalne. Uczysz się. Ale możesz sobie wziąć kartkę papieru, zrobić tapetę na telefon i sobie tam napisać: lęk ci laski nie zrobi. Oczywiście, wiadomo, szanujemy kobiety i tak dalej, ale to jest przekaz dla facetów. Przekaz, który ma trafić do twojej podświadomości, do twoich emocji, żebyś ty wiedział, że to się ty się boisz, nie sprawi, że wylądujesz z piękną kobietą tam, gdzie chcesz wylądować. Pamiętaj, lęk ci laski nie zrobi.